Dobry wieczór. Godzina dwudziesta druga, pierwszego maja. Serdecznie zapraszam na dobranockę poetycką. Drzwi otwarte, przybywajcie. Wystarczy tylko odłożyć ważne sprawy na później i chcieć troszkę odpocząć. I to jest najważniejsze. Dlatego bardzo, bardzo serdecznie Was witam. Jest mi miło, że znowu możemy się usłyszeć i zobaczyć, przynajmniej <laughs> Wy mnie i ja Was w kółeczkach profilowych. Także słuchajcie, dzisiaj oznaczyłam trzy osoby z mojego życia. Yy, oznaczyłam Dorotę Nowak. Dorotka jest yy, ważną osobą w mojej pracy, która pilnuje wszystkiego i dużo jej zawdzięczam. Dlatego dzisiaj postanowiłam ją wspomnieć. Oznaczyłam Mateusza Więcka. Z Mateuszem kiedyś pracowałam. Człowiek, taki sportowiec typowy, który piękne rzeczy w życiu robi. No i oznaczyłam mojego kuzyna Piotrka P., który przeżywa tacierzyństwo i bardzo cieszy się swoim synkiem, więc pozdrawiam Piotrka, Gabrysię i malutkiego bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, no co, no na dzisiaj y, kolejna bajka, która myślę, że spodoba Wam się, bo, y, bo ma piękne przesłanie. Tytuł tej bajki, posłuchajcie. Tytuł tej bajki Łańcuch i grzebień. W pewnym zakątku świata żyło kiedyś dwoje ludzi. Byli małżeństwem. Miłość nie przestawała rosnąć w ich związku od pierwszego dnia ślubu. Byli bardzo ubodzy i wiedzieli, że każdy z nich nosił w swoim sercu niezaspokojone pragnienie. On miał w swojej kieszeni złoty zegarek, który otrzymał od swojego ojca. Z całego serca marzył o złotym łańcuszku. Ona posiadała długie, piękne włosy, a marzyła o perłowym grzebieniu, którym niby diademem mogłaby je ozdabiać. Z biegiem lat mężczyzna coraz bardziej marzył o grzebieniu. Kobieta natomiast robiła wszystko, aby móc zdobyć dla męża złoty łańcuszek. Od długiego czasu wcale o nich nie rozmawiali.
Ale ich serca nie przestawały myśleć o tym ukrytym marzeniu. Rano w dziesiątą rocznicę ich ślubu mąż spostrzegł zbliżającą się w jego stronę uśmiechniętą żonę. Jego głowa była, jej głowa była pięknie ostrzyżona i nie posiadała już swoich lśniących i długich włosów. Co z nimi zrobiłaś, kochana? Zapytał pełen zdziwienia. Żona otworzyła swoje ręce, w których migotał złoty łańcuszek. Sprzedałam je, aby móc kupić złoty łańcuszek do twojego zegarka. Ach, kochanie, co ty zrobiłaś? Powiedział mężczyzna, otwierając dłonie, w których trzymał cudowny perłowy grzebień. Ja właśnie sprzedałem zegarek, aby ci móc kupić grzebień. I tak wpadli sobie w objęcia, szczęśliwi z tego, że mają siebie nawzajem i o sobie myślą. I morał z tej historii: w życiu istnieje tylko jedno wielkie szczęście. Kochać i być kochanym. I tego sobie życzmy, żebyśmy zawsze na drogach swojego życia spotykali miłość, żebyśmy umieli kochać, bo to wcale nie jest takie proste, i żebyśmy umieli przyjąć miłość. Z całego serca Wam tego życzę. No i teraz wiersz, który wybrałam, wybrałam na dzisiaj. Szczęśliwy anioł płacze deszczem. Każda kropla to piękne wspomnienia, spełnione marzenia i niepoliczone chwile radości. Dlaczego więc człowiek chowa się pod wielkim parasolem smutku i nie cieszy się, gdy niebo płacze? Zakochany anioł żyje między wczoraj a dzisiaj. Jest zawsze obecny, choć czasem woli zaprzyjaźnić się z ciszą. Nie boi się miłości. Wymarzoną i wytęsknioną chowa pod wielkimi skrzydłami, by potem rozdawać ją głodnym kochania ludziom. A samotny anioł? Nie, nie ma samotnych aniołów. Samotni bywają tylko ludzie.
No właśnie. Czasami tak bywa, że bywamy samotni, chociaż gdzieś na pewno są ludzie, którzy o nas myślą, którzy są nam bliscy. Ale taka samotność jest czasami dobrym lekarstwem, bo kiedy człowiek jest sam, chociaż przez chwilę, to może pomyśleć, może pomarzyć, może powspominać. I takiej właśnie twórczej samotności od czasu do czasu z całego serca Wam życzę. Słuchajcie, dzisiaj wrzuciłam kilka zdjęć znowu z krokusów, które miałam okazję dzisiaj fotografować. To jest dopiero część pierwsza dzisiejszej wyprawy, więc polecam Wam bardzo serdecznie i zachęcam, żebyście po prostu troszkę popatrzyli na zdjęcia, jak wygląda pięknie świat wokół nas. To po pierwsze. Po drugie, jutro i pojutrze robimy sobie właśnie oddech i łączymy się dopiero we wtorek i serdecznie Was zapraszam na dobranockę poetycką we wtorek. Te dwa dni niech każdy pobędzie ze sobą, ze swoimi najbliższymi, ale też zachęcam Was i zapraszam do tego, żeby zajrzeć i na mojego Facebooka, żeby pooglądać trochę zdjęć, bo te zdjęcia z pozdrowieniami wysyłam właśnie do Was, ale też żeby zajrzeć na mój kanał poetycki. Wystarczy tylko wpisać na YouTubie Noemi Zasada i te wszystkie dobranocki są tam y, zapisane, więc gdybyście chcieli do którejś wrócić, jak najbardziej można. Tyle na dzisiaj, słuchajcie, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Życzę Wam dużo miłości, dużo siły, dużo radości. Odpocznijcie w te dni majowe, cieszcie się pięknem, ale też doceniajcie każdą chwilę. Pozdrawiam serdecznie i dobrej nocy Wam życzę.